Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów. Dziś Państwa i moim gościem jest zastępca burmistrza Szczucina, pan Tomasz Bełzowski. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Tradycyjnie na początek zachęcam Państwa do subskrybowania naszego kanału na YouTube, dawania łapek w górę, lajkowania naszej rozmowy na Facebooku i udostępniania jej. Zachęcam również do śledzenia naszych mediów społecznościowych. Wszelkie linki niezbędne do tego, żeby nas śledzić na bieżąco, znajdziecie Państwo w opisie niniejszego materiału. Dobra, przechodzimy do rozmowy. Panie burmistrzu, dzieje się jak zawsze w Szczucinie pod kątem inwestycyjnym. Część rzeczy jest w fazie projektowania, starania się o dodatkowe pieniądze, ale część rzeczy już, że tak powiem, budowlańcy wkroczyli na teren budowy. Ostatnio ruszyły prace przy skateparku.
Zgadza się, otrzymaliśmy pozwolenie na budowę, czyli prace mogły ruszyć. Weszli budowlańcy na teren budowy i działają przy tej inwestycji. Patrzymy też również w niebo, jaka pogoda będzie, żeby to sprawnie i w terminie udało się oddać. Planowany termin oddania inwestycji jest to koniec maja tego roku.
Kolejnymi inwestycjami, które realizowane są w Szczucinie, bardzo istotnymi jest budowa przedszkola ze żłobkiem oraz tego waszego budynku socjalnego. Jak tam z kolei przebiegają prace, czy wszystko przebiega zgodnie z harmonogramem, a może warunki atmosferyczne, zima nieco wam storpedowały ten harmonogram budowy?
No, powiem nawet odwrotnie, nie storpedowały, lecz pozwoliły wykonywać prace budowlane przy obu tych zadaniach. Przedszkole ze żłobkiem jest w tym momencie na etapie prac wykończeniowych, to są prace wewnętrzne, także ta atmosfera, pogoda nie przeszkadza już przy tych pracach. Również pojawiło się tam w części wyposażenie kuchni. Kuchnia prawie już całkowicie jest wyposażona. Trwa już przygotowywanie podłoża, podłóg, ściany są w gładzi, przygotowane pod malowanie, także prace idą zgodnie z harmonogramem. Do końca miesiąca sierpnia powinno być gotowe, także dzieciaki od 1 września do przedszkola powinny wejść i zafunkcjonować w przedszkolu. Żłobek, z racji, że pozyskaliśmy dodatkowe fundusze na tą inwestycję, będzie około 2 miesięcy później, ale będzie również funkcjonował. Także około 40 najmłodszych mieszkańców z terenu naszej gminy znajdzie w nim swoje miejsce.
Może niezbyt spektakularną inwestycją, ale ważną dla tych właśnie najmłodszych mieszkańców gminy Szczucin jest remont miasteczka rowerowego. Ostatnio dostaliście na to zadanie pieniądze. Proszę powiedzieć, ile tych pieniędzy, no i co tam się zmieni, na czym będą polegały te prace modernizacyjne.
Faktycznie złożyliśmy wniosek do Urzędu Marszałkowskiego na remont miasteczka ruchu drogowego, które znajduje się przy szkole podstawowej w Szczucinie, a ze względu, że prowadzimy już tam pewne prace remontowe, zagospodarowanie terenu wokół szkoły i te pieniądze, które żeśmy uzyskali, pozwoli już całościowo zamknąć temat tych zewnętrznych remontów wokół tego obiektu, ale i również to pozwoli, że dzieciaki będą mogły poćwiczyć poruszanie się w ruchu drogowym, symulowanym ruchu drogowym na tym miasteczku, które wykonamy. Kwota pozyskana jest to 113 tysięcy. Netto kosztorysowo jest przewidziana kwota około 315 tysięcy za wykonanie tego zadania.
A proszę powiedzieć, panie burmistrzu, co macie na biegu, jeżeli chodzi o projektowanie, przygotowywanie formalne inwestycji? Jakie prace formalne, jakie prace przy biurkach toczą się w Urzędzie Miejskim w Szczucinie?
Pan redaktor poruszył tutaj jakby dwa zagadnienia. Prace projektowe to jest jedno zagadnienie, przygotowywanie do pozyskania funduszy w najbliższym czasie lub troszkę odległym, ale trzeba być zawsze przygotowanym, pamiętając również, że KPO zostało odblokowane.
Nie wiadomo, kiedy nam mamona spadnie z nieba na głowę.
Tak, ale trzeba być przygotowanym, żeby być gotowym do wzięcia tych pieniędzy. Jak nie będziemy gotowi, to mogą przejść obok nas, a pewnie mieszkańcy i sam sobie bym również tego nie wybaczył, że te pieniądze obok nas przechodzą. Przygotowujemy projekty pod drogi, przygotowujemy projekty związane ze zbiornikami na wodę przygotowaną do spożycia dla mieszkańców. Fakt, że pierwsze inwestycje wodociągowe były wykonywane 30 lat temu na inne obliczenia, na inną liczbę mieszkańców, na inne zużycie w ogóle wody. Niestety musimy wybudować dwa nowe zbiorniki. Również przyglądamy się i myślimy o projektowaniu nowej stacji uzdatniania wody. To jest jakby jedno zagadnienie, ale kolejnym jest to, co już mamy pozwolenie na budowę, czyli Ośrodek Zdrowia. Na ostatniej sesji Rady Miejskiej udało się zbilansować inwestycje, jesteśmy przygotowani. Jesteśmy przygotowani dokumentacyjnie pod to, także niebawem będziemy puszczać przetarg, jak również są kolejne inwestycje, są to drogi na terenie gminy Szczucin do wykonania. W miejscowości Szczucin, ulica Zajezierze, ulica 3 Maja na tak zwanym osiedlu POM przy blokach będą wykonane dojścia, jak i również droga. No i droga w miejscowości Lubasz Zalesie będzie wykonywana z pozyskanych pieniążków z Polskiego Ładu. No i jak również mamy pieniądze na kanalizację, mamy tam zapisane w budżecie 6 milionów złotych, także będziemy to postępowanie uruchamiać i wykonywać zadanie. Może niewidoczne tak na zewnątrz, jak budynki kubatorowe, które wszyscy mogą widzieć i podziwiać, no ale to też jest ważne, aby można w naszej gminie w miarę wygodnie mieszkać i również, żeby te rzeczy bytowe, które wytwarzamy, nie zanieczyszczały środowiska.
To tak zwane zakopane miliony w ziemię, do których później szybko mieszkańcy się przyzwyczajają, że jak kanalizacja, wodociągi, że lata, lata nie było, wszyscy na to utyskują, a potem jak się tylko właśnie pojawi kanalizacja i bieżąca woda, to szybko się człowiek przyzwyczaja do tego typu inwestycji i wydaje się, jakby było ono od zawsze.
Dokładnie tak jak pan redaktor powiedział, każdy się przyzwyczaja się zwłaszcza do tego dobrego, że nie trzeba myśleć o pewnych kwestiach związanych z zamawianiem wozu asenizacyjnego do wywozu tych nieczystości. Po prostu to odpływa od nas w sinodal i już nie mamy tego problemu. Faktycznie tak jest, że zakopuje się miliony złotych w ziemi, nie widać, ale jest to z korzyścią, tak jak wspomniałem, dla mieszkańców, jak i również dla środowiska naturalnego.
Wybory samorządowe 2024, 7 kwietnia. Będziemy dużo bogatsi na temat tego, kto jest bliższy albo kto w ogóle wygrał walkę o fotel burmistrza w Szczucinie. Pan kandyduje, proszę powiedzieć, z jakim programem pan idzie do mieszkańców miasta i gminy Szczucin.
Panie redaktorze, idę z tym, co zaczęliśmy. Trzeba pokontynuować te zadania, które są rozpoczęte, dopilnować, aby one były wykonywane. Są pewne kwestie jeszcze związane z termomodernizacją szkół, dobudową sali gimnastycznej. Tu będziemy startować również z tym ośrodkiem zdrowia, dokończenie przedszkola ze żłobkiem, projektowanie, to co już wspomniałem również dzisiaj o tych inwestycjach na przyszłość pod te pieniądze również z KPO. Trzeba popatrzeć, że nie całą gminę mamy skanalizowaną, ale pewnie całej się nie uda, bo trzeba by było postawić jeszcze oczyszczalnię ścieków ze względu na nasze położenie, konfigurację. Nie jesteśmy w jednej oczyszczalni przygotowani na takie zadanie. Trzeba również popatrzeć i tą zaprojektować kanalizację, którą możemy w tym momencie wykonać lub pozyskać środki na te inwestycje. Ba, niektórzy mieszkańcy Gminy Szczucin, tych najbliżej położonych oczyszczalni ścieków sołectw, widzą oczyszczalnię, a jednak nie mogą oddać tych nieczystości do oczyszczalni. No to trzeba tam przystąpić do projektowania. To są zadania projektowe czasochłonne, aby zaprojektować liniówkę. Mówimy o okresie minimum 2 lat, żeby się udało. No ale po to jesteśmy, żeby wykonywać te zadania i z całą pewnością w tej kadencji trzeba będzie również się na tym skupiać, jak i również skupiać się na tym, że pierwsze drogi, które były wykonywane jako sarkofag dla azbestu, mają ponad 20 lat, 22 lata nawet. Wiadomo, upływ czasu zrobił swoje. Trzeba pomyśleć o tym, żeby już je wzmocnić, aby to, co znajduje się pod nim, nie szkodziło nam, mieszkańcom gminy Szczucin. Także tych zadań, myślę, będzie, a jeszcze popatrzymy, jakie będą możliwości finansowe, z czego będzie można skorzystać. I tak jak cały czas mówię, budżet jest ciałem żywym, zmienia się, to z całą pewnością i w tej kadencji rzeczy, które będzie można wykonać, o których nawet w tym momencie nie myślimy, pojawią się i trzeba będzie podejść do tego, aby je zrealizować.
Zapomniał Pan o mojej ulubionej inwestycji w każdej gminie, która ją realizuje, czyli społeczna inicjatywa mieszkaniowa. To jest przełomowy projekt dla samorządów i też dla mieszkańców, którzy mogą stać się docelowo właścicielami, a wcześniej płacić tani czynsz za wynajem.
Zgadza się, panie redaktorze, ale ja o tym nie zapomniałem, to się już toczy, także to są już pewne zadania i to, co mówiłem, że są rzeczy, które trzeba kontynuować, wykonywać, to one się toczą, dzieje się.
I co tam się dzieje?
Otrzymaliśmy już koncepcję budynku na 60 mieszkań, 3 kondygnacyjnego, 2 windy, mieszkania o powierzchni od prawie 42 m2 do 68. Pewne zastrzeżenia złożyliśmy do tego projektu, koncepcji, bo to nie jest tak, że nikt z nami nie konsultujemy, też chcemy mieć wpływ i pilnujemy tego, żeby to, co będzie wykonane, było jak najlepiej wykorzystane z korzyścią dla tych, którzy tam, korzyścią dla mieszkańców, którzy tam będą chcieć mieszkać, żeby im się mieszkało jak najlepiej. Pewne rzeczy, które dotyczą parkingów, wskazaliśmy, że no już w dzisiejszych czasach nie można patrzeć, że jedno mieszkanie, jedno miejsce parkingowe, ale przynajmniej musi być półtora. Będziemy jeszcze rozmawiać na temat komórek lokatorskich, żeby to jednak się pojawiło. Fakt, podraża to inwestycje, ale mieszkając w bloku jakieś miejsce na te Rzeczy, na sprzęt powinien być, aby można było go zabezpieczyć.
No nie wszystko można trzymać u teściowej albo na balkonie.
Nawet się nie zmieści, zwłaszcza że pierwsza kondygnacja, parter nie będzie miał takiej możliwości. Dwie pozostałe mają balkony, a parter takich rzeczy nie ma, także musi to również obejmować.
Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę Państwa i moim gościem w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów był zastępca burmistrza Szczucina, pan Tomasz Bełzowski. Jeszcze raz wielkie dzięki za spotkanie i przyjazd z tak dalekiego Szczucina.
Dziękuję bardzo.
Państwa na koniec zachęcam już tradycyjnie do subskrybowania naszego kanału na YouTube, dawania łapek w górę, lajkowania naszej rozmowy na Facebooku i udostępniania jej oraz zachęcam do śledzenia naszych mediów społecznościowych, do których linki znajdą Państwo w opisie niniejszego materiału wideo. Cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów.